Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co może się wydarzyć, gdy połączymy dwie najsilniejsze przyprawy, goździki i cynamon? Na pierwszy rzut oka, nic poważnego, jednak prawda jest taka, że ta aromatyczna para potrafi uruchomić w organizmie procesy, o których niewiele się mówi na głos. Odpowiednie połączenie tych przypraw może stać się prawdziwym kluczem do mocnych naczyń krwionośnych, silnej odporności i długowieczności, jednak jeśli przesadzimy, możemy napotkać konsekwencje, które trudno będzie naprawić. Dziś opowiem Ci o tym, jak goździki i cynamon mogą stać się Twoim niezawodnym sprzymierzeńcem i co trzeba wiedzieć, aby czerpać z nich jedynie korzyści. Kiedy goździki i cynamon łączą się, tworzą coś więcej niż tylko aromatyczną mieszankę, zaczynają działać jak prawdziwa naturalna tarcza przeciwko stanom zapalnym. Goździki są bogate w eugenol, związek, który aktywnie zmniejsza procesy zapalne w tkankach. Cynamon natomiast jest pełen polifenoli, które pomagają zwalczać stres oksydacyjny, główne ukryte zagrożenie dla zdrowia naczyń, stawów i narządów wewnętrznych. W dojrzałym wieku przewlekłe stany zapalne stają się szczególnie niebezpieczne, mogą długo nie dawać żadnych objawów, a jednocześnie stopniowo niszczyć tkanki od środka, przygotowując grunt pod cukrzycę, choroby sercowo-naczyniowe i bóle stawów związane z wiekiem. Mieszanka goździków i cynamonu działa już na poziomie komórkowym, zapobiega powstawaniu cząsteczek zapalnych i wspiera prawidłowe funkcjonowanie układu odpornościowego. Efekt? Mniej ukrytych stanów zapalnych, więcej energii, lekkości ruchu i silniejszego zdrowia. Dlatego właśnie połączenie tych przypraw uznaje się za jeden z najbardziej skutecznych naturalnych sposobów wspierania organizmu bez zbędnych leków. Jedną z najbardziej niezwykłych właściwości mieszanki goździków i cynamonu jest jej zdolność do wspierania zdrowia naczyń krwionośnych i poprawy krążenia. Cynamon działa jak naturalny stymulant, delikatnie rozszerza naczynia krwionośne, ułatwiając pracę serca i wspomagając swobodny przepływ krwi nawet w najmniejszych kapilarach. Goździki uzupełniają to działanie, ich aktywne związki wzmacniają ściany naczyń, czyniąc je bardziej wytrzymałymi i elastycznymi. Z biegiem czasu nasze tętnice tracą elastyczność, szczególnie wtedy, gdy w codziennym życiu brakuje ruchu lub obecne są choroby przewlekłe. Prowadzi to do wahań ciśnienia, bólów głowy, ciężkości nóg i ciągłego zmęczenia. Mieszanka goździków i cynamonu pomaga zapobiegać tym zmianom, utrzymując naczynia w dobrym stanie, jakby regularnie przeprowadzając ich profilaktyczny remont od środka. Regularne spożywanie prawidłowo przygotowanej mieszanki nie tylko pomaga zachować prawidłowe ciśnienie krwi, ale również znacznie zmniejsza ryzyko powstawania zakrzepów i poważnych incydentów naczyniowych.
A to jedno z najważniejszych warunków aktywnego i długiego życia. Cynamon działa jak naturalny stymulant, delikatnie rozszerza naczynia krwionośne, ułatwiając pracę serca i wspomagając swobodny przepływ krwi nawet w najmniejszych kapilarach. Goździki uzupełniają to działanie, ich aktywne składniki wzmacniają ścianę naczyń krwionośnych, czyniąc je bardziej wytrzymałymi i elastycznymi. Z czasem nasze tętnice stają się mniej elastyczne, szczególnie gdy prowadzimy siedzący tryb życia lub cierpimy na choroby przewlekłe, skutkuje to skokami ciśnienia, bólami głowy, uczuciem ciężkości nóg i chronicznym zmęczeniem. Mieszanka goździków i cynamonu pomaga zapobiegać tym zmianom, utrzymując naczynia w dobrej kondycji i regularnie przeprowadzając ich profilaktyczną naprawę od środka. Regularne stosowanie odpowiednio przygotowanej mieszanki nie tylko pomaga utrzymać prawidłowe ciśnienie krwi, ale również znacznie zmniejsza ryzyko zakrzepicy i naczyniowych incydentów, a to jeden z kluczowych warunków aktywnego i długiego życia. Ból to sygnał ostrzegawczy organizmu, jednak kiedy staje się przewlekły, wyczerpuje siły i obniża jakość życia. Osoby w dojrzałym wieku dobrze to znają, bóle stawów, mięśni czy głowy mogą towarzyszyć im każdego dnia, w takich przypadkach mieszanka goździków i cynamonu może być delikatnym, ale skutecznym wsparciem. Goździki są znane ze swojego naturalnego działania przeciwbólowego, zawdzięczanego wysokiej zawartości eugenolu. Substancja ta zmniejsza wrażliwość receptorów bólowych, łagodząc dolegliwości bez potrzeby sięgania po silne środki przeciwbólowe. Szczególnie skutecznie goździki pomagają przy bólach zapalnych, np. przy artretyzmie czy bólach mięśni. Cynamon wzmacnia to działanie dzięki swoim właściwościom rozgrzewającym, poprawia krążenie krwi w miejscach objętych stanem zapalnym lub bólem, co przyspiesza regenerację tkanek i rozprasza zastoje. Poprawa krążenia krwi zmniejsza uczucie sztywności, obrzęk i napięcie. Wspólnie goździki i cynamon działają jak łagodny naturalny środek przeciwbólowy, nie tłumią naturalnych funkcji organizmu, lecz wspierają procesy regeneracji i walki z zapaleniem. Ich działanie rozwija się stopniowo, co jest szczególnie cenne w dojrzałym wieku, bez obciążania wątroby czy nerek. Regularne stosowanie tej mieszanki, nawet w postaci lekkiej herbatki lub dodatku do posiłków, może wyraźnie zmniejszyć chroniczne bóle, poprawić ruchomość i zwiększyć komfort codziennego życia. W starszym wieku układ odpornościowy nie działa już tak szybko i sprawnie jak wcześniej, organizm trudniej radzi sobie z wirusami, stanami zapalnymi i procesami regeneracyjnymi. Tutaj odpowiednie połączenie goździków i cynamonu staje się prawdziwą naturalną tarczą. Cynamon jest bogaty w polifenole, silne antyoksydanty, które wspierają sprawną i harmonijną pracę układu odpornościowego. Chronią one komórki przed uszkodzeniami wywoływanymi przez wolne rodniki, hamują rozwój stanów zapalnych i wzmacniają naturalne bariery ochronne organizmu.
Goździki wnoszą do tej kombinacji swoją wyjątkową moc, ich olejki eteryczne wykazują silne działanie przeciwwirusowe i antybakteryjne. Goździki nie tylko wspierają walkę z zewnętrznymi zagrożeniami, ale także zmniejszają ryzyko przewlekłych ukrytych stanów zapalnych, które mogą osłabiać układ odpornościowy od środka. W połączeniu te dwie przyprawy tworzą harmonijne wsparcie. Cynamon wzmacnia struktury komórkowe i reakcje immunologiczne, a goździki aktywnie zwalczają szkodliwe mikroorganizmy. Efekty takiej naturalnej ochrony są widoczne nawet bez badań laboratoryjnych. Osoby regularnie spożywające mieszanki z goździkami i cynamonem rzadziej chorują, szybciej wracają do zdrowia i odczuwają przypływ energii. Co najważniejsze, całe to wsparcie odbywa się łagodnie, bez brutalnej ingerencji i bez przeciążania układu odpornościowego, co jest szczególnie cenne w starszym wieku. Kiedy mówimy o dbaniu o zdrowie, jama ustna często zostaje niesłusznie pomijana, a to właśnie tutaj zaczynają się liczne ukryte stany zapalne, które mogą wpływać na cały organizm. Mieszanka goździków i cynamonu to jeden z najstarszych i sprawdzonych sposobów naturalnego dbania o czystość i zdrowie jamy ustnej. Goździki od wieków były stosowane jako środek przeciwbólowy i odkażający, ich olejki eteryczne pomagają zwalczać bakterie odpowiedzialne za próchnicę i zapalenie dziąseł. Działają jak naturalny środek antyseptyczny, zmniejszając ilość szkodliwych drobnoustrojów, łagodząc stany zapalne i wspomagając gojenie się drobnych ranek na śluzówce. Cynamon wzmacnia tę formułę, nie tylko pomaga zwalczać szkodliwe bakterie, ale także odświeża oddech, co sprawia, że uczucie czystości w ustach utrzymuje się dłużej. Regularne stosowanie lub nawet płukanie ust naparem na bazie tych przypraw może wyraźnie zmniejszyć krwawienie dziąseł i obniżyć ryzyko chorób przyzębia. Co szczególnie istotne, w przeciwieństwie do agresywnych płukanek chemicznych, goździki i cynamon działają łagodnie, nie niszczą naturalnej mikroflory jamy ustnej, lecz pomagają zachować jej równowagę. Jest to szczególnie cenne dla osób starszych, których błony śluzowe są bardziej wrażliwe. Regularne włączanie tych przypraw do diety, nawet w postaci ciepłej herbatki, może stać się małym, ale bardzo ważnym krokiem w stronę ogólnego zdrowia i ochrony przed ukrytymi stanami zapalnymi. Z wiekiem układ trawienny staje się bardziej wrażliwy, pojawia się uczucie ciężkości po posiłkach, wzdęcia i trudności w przyswajaniu składników odżywczych, i właśnie tutaj goździki i cynamon mogą odegrać zaskakująco pozytywną rolę. Goździki stymulują produkcję enzymów trawiennych, które pomagają szybciej i skuteczniej rozkładać pokarm.
Mają również lekkie działanie rozkurczowe, które zmniejsza napięcie w żołądku i jelitach, ograniczając ryzyko wzdęć i dyskomfortu po posiłkach. Cynamon przyspiesza metabolizm i usprawnia procesy przemiany materii, pomaga pokarmowi szybciej przechodzić przez układ pokarmowy, zmniejszając ryzyko zalegania i uczucia ciężkości. Jego delikatne działanie rozgrzewające poprawia ukrwienie narządów wewnętrznych, co również pozytywnie wpływa na jakość trawienia. Wspólnie te przyprawy działają bardzo łagodnie, nie podrażniają błon śluzowych żołądka, jak wiele środków farmaceutycznych, lecz pomagają przywrócić naturalną równowagę. Osoby regularnie spożywające mieszanki z goździkami i cynamonem, na przykład w postaci lekkich naparów lub dodatków do ciepłych posiłków, zauważają, że uczucie ciężkości znika, trawienie staje się spokojniejsze, a ogólne samopoczucie po jedzeniu znacząco się poprawia. Jest to szczególnie ważne w starszym wieku, kiedy każda poprawa funkcjonowania układu trawiennego automatycznie przekłada się na wzrost energii i poprawę jakości życia. Wraz z wiekiem wiele osób zauważa, że trudniej jest utrzymać energię przez cały dzień, nastrój łatwo się zmienia, a codzienne obowiązki wymagają coraz większego wysiłku i właśnie tutaj goździki i cynamon mogą stać się bardzo cennym wsparciem, łagodnym i naturalnym. Cynamon pomaga stabilizować poziom cukru we krwi, co zapobiega nagłym spadkom energii po posiłkach, gdy nagle mamy ochotę położyć się i nic nie robić. Zamiast nagłych wahań pojawia się stały, równomierny strumień energii w ciągu dnia, a to bezpośrednio wpływa na lepszy nastrój, koncentrację i jasność myślenia. Goździki wnoszą do tej kombinacji swój unikalny wkład poprzez olejki eteryczne, które poprawiają ukrwienie mózgu, wspierając pamięć, szybkość myślenia i ogólne poczucie klarowności umysłu. Delikatny, naturalny tonik od goździków pomaga zmniejszyć zmęczenie, zwłaszcza wieczorem. Co ciekawe, w aromaterapii zapach goździków i cynamonu uznawany jest za jeden z najlepszych na poprawę nastroju i walkę z A. Nawet prosta filiżanka ciepłej herbaty na bazie tych przypraw może przynieść uczucie ciepła, komfortu i wewnętrznej energii, bez kofeiny i sztucznej stymulacji. Regularne spożywanie tej aromatycznej mieszanki staje się dla organizmu naturalnym doładowaniem, które pomaga zachować aktywność, radość i pewność siebie nawet w intensywne dni. Kiedy nadchodzi sezon przeziębień, szczególnie ważne jest, aby na czas wzmocnić odporność i pomóc organizmowi radzić sobie z wirusami. W takich sytuacjach goździki i cynamon stają się prawdziwymi naturalnymi sprzymierzeńcami, którzy mogą łagodnie, ale skutecznie wspierać organizm w walce z infekcją. Goździki wykazują silne działanie antyseptyczne i przeciwwirusowe, ich aktywne składniki spowalniają namnażanie się wirusów i łagodzą objawy przeziębienia już na wczesnym etapie.
Szczególnie skuteczne są przy bólu gardła, łagodzą podrażnienia, zmniejszają ból i ułatwiają połykanie. Cynamon wzmacnia to działanie dzięki swoim rozgrzewającym właściwościom, które poprawiają krążenie i pomagają organizmowi szybciej eliminować toksyny. Ponadto cynamon przyspiesza wydalanie toksyn przez pot, pomagając w naturalny sposób obniżać gorączkę i poprawiać ogólny stan zdrowia. Połączone działanie tych dwóch przypraw nie tylko łagodzi objawy, ale wspiera organizm kompleksowo, wzmacnia odporność, poprawia drenaż limfatyczny, ułatwia oddychanie i zmniejsza stany zapalne. Delikatny ciepły napar z goździków i cynamonu, zwłaszcza w pierwszych dniach infekcji, może znacząco skrócić czas choroby, złagodzić objawy i szybciej przywrócić siły. Najważniejsze, taka naturalna pomoc nie obciąża organizmu chemią, ale działa w sposób harmonijny i bezpieczny. Goździki i cynamon, dwie proste przyprawy, które przy odpowiednim stosowaniu mogą stać się prawdziwym źródłem zdrowia, wspierać naczynia krwionośne, poprawiać trawienie, wzmacniać odporność, spowalniać starzenie i łagodzić bóle przewlekłe. Natura dała im ogromną moc, która działa w organizmie łagodnie, stopniowo i bezpiecznie. Dbaj o siebie świadomie, małe, właściwe kroki każdego dnia, to właśnie jest droga do długiego.